Elo, z tej strony Paweł i zapraszam na kolejny odcinek z gry Roblox. W pierwszym odcinku pogramy sobie w Giant Simulator i jak widzicie, mam 52 miliony. I w dzisiejszym odcinku kupimy sobie właśnie ten najlepszy miecz za 50 milionów, w sumie to nie miecz, tylko tam skrzynkę za 50 milionów. I jak widzicie, mam teraz właśnie 11 tysięczny poziom. No i zwierzaczki są takie, ale mam dwie te świnki, tą i tą, ale chcę mieć tą założoną i to, bo to jest po prostu lepsze. No i w dzisiejszym odcinku kupimy sobie właśnie to. Ale przed tym chciałem powiedzieć, że wczoraj sobie wbiłem 30 tysięczny poziom i zrobiłem rebirtha i sobie ulepszyłem to na maksa i naprawdę to dużo dało. Trochę wbiłem to 3 dni, no to 30 tysięcy to ma sens. W każdym dzień 10 tysięcy. <clears throat> Ale dobra, więc to teraz sobie właśnie kupię. Mam nadzieję, że wleci chociaż to na 15%, nie że to, a nie to, a nie to, tylko że chociaż to, to albo to. To już kompletnie nie, to jest najlepsze, na pewno nie wyleci. Ale dobra, to na 3, 2, 1, subskrypcję, łapkę w górę, a ja kupuję. 3, 2, 1, już. Halo. A dobra. I które to jest? Jest! Najlepsze z tego! Oh my G, oh my G. Dobra, to teraz zamiast niebieskiego sobie wezmę i przełączę sobie teraz te wszystkie. Czy to jest już wszystko i sobie ulepszę jeszcze na maksa. Włączę napisy. <clears throat> Ale to wygląda. Jaki to jest super. Jaki to ma damage w ogóle? To ma 90. O Jezu, to jest 100 razy lepsze. Zbrojka taka. <clears throat> No i w dzisiejszym odcinku pokażę wam jeszcze kody, tylko nie wiem, czy one na pewno będą działać. No może niektóre będą działać, ale dobrze, gdzie są kody? I pierwszym kodem to jest M, M, Y, T, H, X. M, M, T, M, Y, T, H, X. I działa plus 100 tysięcy hajsu. Nie jest tak mało, ale też nie dużo. Dobra, teraz kolejny. Xbox plus 25 tysięcy i teraz będzie A, R, T, I, F, A, C, T. Artifact. Artifact. I to ile? Teraz nie wiem szybko czego to było, ale było tam. No i takie kodziki są właśnie fajne. 125 tysięcy zostać to wszystko na początek. Zobaczymy, jeszcze tutaj komisję mam. A, 8 golden egg, dobra. Mam nadzieję, że się to szybko uda wbić. No i to jestem prawie najlepszy na serwie, na spokojnie. Jest jakieś tutaj jajko? Nie ma, szkoda. To proszę, ja pójdę tam. Na dworze gdzieś pewnie jest. No tam nie ma, to na dworze. <clears throat> No i serio. Napisałem mu, żeby nie dzwonił. Dobra, piszę. Ja teraz nagrywam. Miał nie dzwonić. Zapomniałem mu napisać, żeby nawet nie pisał. No i teraz, serio. Dobra. Może następny odcinek będzie z nim. Spytam się go w następnym odcinku, czy on będzie chciał nagrywać. Jak to, no to będzie po prostu w następnym odcinku. Albo będziemy na linii, albo nie będziemy w ogóle. No albo po prostu będę z nim, tylko że nie na linii, tylko że po prostu, tak, w grze. Teraz gdzie jest jajko? Ciekawe, czy odpiszę teraz. Nie odpiszę już chyba. Ale ten miecz jest taki ładny i to jeszcze najlepszy. Było 4% na niego. Naprawdę bardzo fajnie. Dołączę do areny, zobaczcie, czy szybko mi się uda wygrać. Tu mam 7 milionów speda. I tutaj teraz 9280 tysięcy, nie, 280 zł za dostanie pieniążka, więc dużo, ładnie. Ładne pieniążki. I dostaję 473 tysiące za wygranie na arenie, więc jest ładnie. Ale ulepszę sobie teraz ten mieczyk właśnie. Ej, jestem ciekawy, czy on dołączy. Nie, myślałem, że dołączył. <laughs> To było śmieszne. Ja nagrywam odcinek i nagle on dołącza. Nie, ja nie mogę. Ale dobra. Zobaczymy sobie tutaj jeszcze, gdzie są te golden eggi. Musimy sobie tutaj znaleźć te golden eggi. O, dobra, tu jest. No to jeszcze miejsce. Obok tego ja nie widziałem. Tutaj może będzie? Nie ma. Tam? Nie ma. Dobra, ale ten miecz naprawdę jest taki ładny. Ładnie on wygląda, bardzo ładnie. I jest taki czerwono świeci. I on daje bardzo dużo expa. Naprawdę bardzo dużo. A dobra, chciałem sobie znaleźć tego golden eggi. Wyszedł, szkoda.
Dobra, szósty golden egg. Może tam się pojawi teraz? Nie, nie pojawił się tam, czyli może gdzieś tu będzie. Nie ma. O, tutaj jest chyba, tak? Tak. I dobra, to jeszcze jeden chyba. Teraz gdzie on jest? Kurde, gdzie jest to jajko? Nie mogę znaleźć tego jajka. Chyba że jest w środku. Bo tutaj nie ma. Ile bije? 19 milionów. No ładnie. A gdzie jest to jajko? Tam na górze nie. Może tam z boku? Nie ma. Teraz gdzie jest? O, to moje pytanie. Dołączę do areny. <clears throat> No tutaj będzie. Nie. Ale chcę zobaczyć, gdzie tu jest. Chyba dołączę do areny prędzej. Może dołączyłem. 59 tysięcy bije jak na arenie. Dobra. To ja ulepszę znowu na całego. Myślę, że bardzo dużo ten miecz dawał. A gdzie ten golden egg? Bo za to dostanę chyba parę milionów hajsu. Sobie to <clears throat> wszystko ulepszę właśnie w ten miecz. Żeby dawał bardzo dużo. A gdzie jest ten golden egg? Może to zielony ci będzie. O, jest akurat. Dobra, idziemy sobie odebrać. Ale to chyba dostałem z 4 miliony około, nie wiem. Dobrze. Dobra. Teraz jaka będzie misja? No 5 milionów dostanę. No nie, brakuje mało, ale praktycznie 5 milionów. Dobra, 20 gnomów. No dobra, sobie ulepszę już na maksa. No, 100 tysięcy spadało, czemu? No, chyba 100 tysięcy to było. Dobra, i sobie teraz te gnomy zniszczyć. Ej, mamy takie same miecze. Tylko jedno inne aby. Tutaj mam jeden najlepszy z tego, a drugi prawie najlepszy z tego, więc to ma sens. I jeszcze szybko mi się to robi, to klika. Więc naprawdę fajnie jest to. A ile poziomów? Jedno na raz. Szkoda, że nie parę poziomów na raz mi się wbija. <clears throat> Ale cały czas ciekawe z tym exem od zwierzaków. Jak się zrobi rebirta. I się więcej chyba tego dostaje. Szybko te poziomy się wbija? Nie wiem. A zobaczę sobie tutaj. Teraz co tutaj piszę? Level God Expert Skin. No to jest dobre. Są gems.
Tylko daje chyba ten. Że albo do zwierzaków to daje exp, ale właśnie nie wiem, ile to ten jeden exp. I to daje. Szybko idziemy daje. Chyba. Chyba, że aby to daje. Bo busy do golda to daje skill. Ale teraz mówię, ale dobra. Dobra, tylko ty? Nie. Jeszcze ten gościu. Dobra, teraz sobie dokończyć. Jeszcze 11 gnomów. I zbiorę szybko. Dobra, jeszcze 8. 7. 6. Gdzie tu są te gnomy? 6 jeszcze. Nie. Uciekł. Nie. 5. Zdążę? Nie. 6 cały czas. Nie, 4. Spaliłem. 3. O nie, uciekniesz. 2. Jeszcze jeden gnom. Nie, nie uciekniesz mi. Ja dobra, mam tego już. Mam już 20 zbieranych. Teraz sobie idę misję odebrać. Tego miecza długo praktycznie nie wbiłem. Parę misji zrobiłem i już mam go. No złotwizna. No teraz. A więc mówiłem, Jezu, nigdy nie zbierałem nawet tych 10 milionów. Miałem 3 miliony przedtem i się poddałem. Aha. 9 golden egg i za to ładne mnożniki, ale nie aż takie. Mogło być chociaż 10 milionów hajsu, to sobie zbierałem na drugi. Nie, otworzyłem skrzynkę z... A. Trafiłem prawie najlepszy. Nie wiem, czy zbierać na drugi ten najlepszy. Najlepszą skrzynkę. Chyba sobie pozbieram. Jak mają być misja z Golden Egg, no to ja sobie mogę zrobić. Przedtem u mnie maksymalne to było chyba 8 Golden Egg, jak zbierałem. Teraz 9 już muszę zbierać. To tak mało nie jest, ale to one nie są aż takie. Ale po prostu wiedzieć, gdzie się one respią. Ja akurat wiem, gdzie się respią, więc no dobrze. Nie, zdążę, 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 zdążę. Nie zdążyłem, serio, prosto przed tym. Dobra, chodź tu, gościu. No i teraz się pojawiłem. Chciałem się na tym pojawić. Na zewnątrz. A dobra, obok jak się zbiorę, to będzie czwarty. Nie, to były dwa nawet. Dwa były. To fajne. Teraz 5, teraz jeszcze tylko 4.
Prawie na poziom jest jajko jest. Aż tak szybko by chyba nie znikło. No mogłoby zniknąć, ale aż tak szybko. O. Raz mi przed moimi oczami znikło jajko. Się wtedy wkurzyłem, bo jednego mi brakowało. O, dobra. Golden egg. Jeszcze jeden golden egg. A, nie chciałem się... Nie, jeszcze dwa golden egg. Nie chciałem się tutaj iść. Serio ludzie? Dobra, zapiszę kamerkę. Nie ma tutaj golden egg. Tutaj nie ma. Nie ma. No, teraz w środku jest. Tylko gdzie teraz w środku? Oto pytanie. Na górze nie, to może tam. O, to jest pokazane. Jeden rebirth, jeden pet S, jeden level plus 5 boost. Ale czego? I tutaj sobie można wejść tu. Ej. O, to jest takie przejście. Tutaj. Tutaj. Takie przejście. Możecie sobie tutaj przejść. Nie wiem, co to da, ale da wpływ dobre. Gdyby ktoś was cały czas zabił, to się możecie, nie wiem, schować przed kimś jak coś. A tam się chyba już nie da wyjść. Lub nie, już jest wyjście. Mogą gdzieś chyba jeszcze indziej być wyjście, ale sobie akurat tutaj wychodzę. <clears throat> Ale gdzie jest to jajko? Jajko, gdzie jesteś? Nie ma. Gdzie to jajko? Dobra, ten nie żyje jeszcze drugi. Zły człowieku. No, no. No, bo dużo osób robi, że najpierw tamte osoby mają ginąć, potem one. No po prostu chcą hajs zarobić normalne i tyle. Że jak tamta, że zostanie tylko dwie osoby i tamta osoba wie, że nie ma szans, no to po prostu już idzie tą osobę. Ale tak to nie pójdzie. Chyba że jestem na arenie. No to raczej pójdzie. No wtedy tylko do pierwszej osoby się zalicza. Czegoś tutaj robi, nie wiem. Aby nie było znowu golden egg. Ale lepiej, żeby nie było broków. Broki są najgorsze. No, 5 milionów golda, przed chwilą mam tam 3 gary, czyli będę miał 9. Demo King. O, dobra, to jest łatwe. Łatwe i fajne. Gdzie idzie? Myślę, że tutaj.
Czyli praktycznie już z każdego tego mam założone coś. Pod zwierzaka mam założonego, miecz założony i strój założony. Ale zdążę? Zdążę. No i darmowy zwierzę, już mam jednego pokonanego za darmo. Zostają. Dobra, gdzieś teraz respi. Dobra, idę do niego. Biję teraz po 34 damage'a temu bossowi. I wszyscy poszli. Elo. Nara wiara. Nie, jednak jakiś... Nie, jeden gość nie poszedł. No dwa rebirthy. Rebirthy. Dobra, zostaje 9280, ładny hajs. Właśnie 4000 tych soul gemów. Ładnie, ładnie. Jeszcze dwa. Dobra, to może do areny sobie teraz. No i tak szybko leci do HP bossowi, że ja nie mogę. Normalnie chyba w 30 sekund albo jeszcze mniej to zabieram to HP. Dobra, szybko respić mnie tam. Żeby więcej gemów dostać. <clears throat> No i 10 milionów. Teraz powinno być chyba 14 milionów. Potem misja za kolejne 4 miliony niech będzie. I potem już miał 22, nie. Potem zrobię dwie misje i 20. 20 ile? 8, to będzie jeszcze, no jeszcze jednego pokonam, dwie misje będzie 24 miliony. Potem jeszcze 26 milionów. No i drugi miecz. Mam nadzieję, że też wyleci ten, albo lepszy nawet. Nie, lepszy nie. Raczej nie wyleci lepszy już. No, chyba że otwiera 300 takich albo 100, no to wyleci. No chyba że komuś na początek, tak jak ten Meadel, może na początek wyleciał ten najlepszy miecz właśnie. Otwarł sobie i od razu tą kasę dostał, no jak to? Dobra, idę zebrać już to właściwie ile kosztowało? Mam tutaj już 8 milionów, więc ładnie, ładnie. Tutaj to, czy to? To teraz będzie. Co to jest? Nie wiem, co to szykuje. Ten na angielskim sobie nie znam aż. Dobra, 3 miliony? Byłem przekonany, że 4. A dobra, i tego będę miał już 14 milionów. Teraz jeszcze tamtą misję. Click Demo King 4, to jest dobra, to jest S. To jest najłatwiejsza misja. Bo Golden Egg no to trochę zajmują, no trzeba je znaleźć jeszcze. Dobra, sprzedam sobie to. Skrzyneczki. To i też nie sprzedam.
Chciałem tego skina sobie tak na początek dostać z tymi, albo tego. O, dobra, przy tym mieć to. To i sobie czekam tam z 30 razy. To by było fajne. Dobra. Twittera 8 tych. Dołączę do areny sobie. Ale zdążę kliknąć? Proszę. Dobra, zdążyłem. No i trochę AP mu już zebrałem. Elo gościu, elo nowe, elo narawiara. Dobra, jest tam ktoś? Nie ma nikogo. Myślałem, że ktoś będzie. Teraz są miejsce, prawie 10 milionów speda, więc ładnie, ładnie. Dalej boss. Ile jeszcze HP? 500, 300, 200, 100 i 0. Jeszcze trzy takie. <clears throat> Kiedy ludzie? Dobra, jest. Ile ma? Przepraszam, mają te 2000, a tamte po 1200, 1100, 2000, 1900, no różne po prostu mają tamte. A ta chyba zawsze ma 2000 HP. Nie wiem, ale chyba zawsze. No i to HP już mi bardzo szybko jedzie. I jeszcze dwa. A i jeszcze polecam wam takiego autoklikera. On jest fajny. Tutaj on się nazywa, tam nie wiem co było, fro coś tu i tam chyba frak czy coś tam końcówka, po prostu musicie wpisać free autoclicker i taka tam będzie takie pokazane i tam końcówka będzie coś takie free coś. Taki by dziwny znak, free goes coś, to jest klikacie start. A dobra, tu musimy mieć report unit stopet, czy jakoś. Klikacie start, tutaj macie tak, tutaj na tą miniaturkę i po prostu ja nic nie klikam, mogę sobie iść, co coś będzie samo klikać, sobie będę tutaj mogę awczyć. I tutaj po prostu tam, gdzie myszka wskazuje, tam to klika, więc trzeba być ostrożnym, gdzie jest ta myszka, naprawdę. A zaraz wam pokażę, jak się włącza, o. Tutaj właśnie tylko musicie sobie tak najechać i to już będzie automatycznie po prostu będę klikać, że na arenę będzie cały czas dołączać, żadnych przeszkód nie będzie. Dołączyłem, dołączyłem. No i teraz muszę automatycznie klikać, nie widzę gdzie iść po prostu.
Dobra, giniesz gości, tak nie miałeś szans. Jeszcze jednego. No a włącza się prosto. Po prostu jak macie myszkę, to musicie najechać na ten pasek i kliknąć to. I to będzie tak i wtedy jeszcze wam działa ten autoclicker. Musicie jechać sobie tutaj na to, ten stop, pomniejszyć i już wam nie klika. No i potem klikacie tutaj, start, pomniejszacie, no i wam klika. To jest bardzo łatwy sposób i się zarabia szybko ten hajs, w ogóle zależy w jakiej grze. Bo wtedy miałem problemy, bo się laptop zwiesił, bo jak zrobiłem, bo nie wiedziałem, jak się wtedy wyłącza. Możecie już uruchomić ponownie, ale tak nie opłaca się za bardzo. Chyba że chcecie sobie ogólnie wyłączyć, no to możecie sobie uruchomić ponownie. Też, żeby nie było tej strony, ani żadnej strony wtedy. Ale dobra. 300 AP, jeszcze 290 i dobra. Ulepszę sobie teraz skille. Dobra, gdzie tutaj jest? 158. Dobra, ulepszyłem sobie jeszcze. No, kolejny, teraz sobie idę odebrać misję. Dobra. 16 minut, teraz powinno być chyba 20 minut w hajsu. 93 miliardy expa. Ładnie. Serio, 10 golden egg, ale dużo hajsu, więc zrobię tę misję jak najbardziej. Dobra. 22 miliony, przed chwilą miałem 19, ale dobra. 40 golden egg. Szkoda, że wszyscy się nie lepią w jednym miejscu, to by było lepsze. Gdzie są te golden egg? Dołączę do areny sobie. O, jest pierwszy.
Nazywają Miraż.
Dobra. To jest automatycznie kilka możemy zrobić. Sobie to jest tego nie ma tam. Odmierzę sobie odległość taką. Zobaczę. Gdzie tutaj jest golden serio waszym gdzieś. Teraz gdzie jest? Nie widzę nigdzie. Dobra, no gdzie jest ten golden egg? No dopiero po go.
Nie ma. Tam jest. Serio, ludzie? Gdzie ja? O, i tam się pojawiło teraz. Tam by mogły być dwa albo trzy nawet. Tak jak przedtem były dwa w jednym. Dobra, jeszcze 7 golden egg. No to już się trochę zbiera tą misję. Tam jest jakiś, nie ma. No i tak są golden eggi. Oto pytanie. Nie ma ich tu. Ej, nie, gdzie one są? A dobra, tutaj jest. Jeszcze 6 golden eggów. Dobra, 5 golden eggów. Nie ma tutaj. O, dobra, jeszcze 4 golden eggi. Tutaj będzie, nie. Cały czas 4. 4. Ej, no ludzie, gdzie są? Golden eggi. Cały czas 4, dobra. Nie, tutaj są w środku teraz. Tam? Nie chyba. Dobra, elo. Teraz ten. Elo jest. A gdzie są? Dobra, to była pierwszego odcinka. Trzymajcie się i cześć.